To startujemy, czyli drodzy Państwo, generalnie po tylu prelekcjach pewnie wszyscy już sobie zdajemy sprawę, dlaczego niektóre rzeczy mamy zrobić. Mało tego, wiemy, co mamy zrobić. Mało tego, wiemy, po co mamy to wszystko tak naprawdę zrobić. Natomiast w większości przypadków, z tego co my się spotykamy z przedsiębiorcami czy z Kowalskimi, z Nowakami, nie wiemy, jak mamy to zrobić. I w tej drodze, żeby tak naprawdę dojść do dekarbonizacji, wszyscy pewnie z nas wiemy, że w większości zakupy są nieracjonalne, a emocjonalne. I myśmy to skategoryzowali do tak zwanej, do tak zwanej zasady trzy E, czyli mamy pobudki etyczne, mamy pobudki ekologiczne i drodzy Państwo, mamy pobudki ekonomiczne. Z naszego doświadczenia i rozmów wynika, że stety albo niestety pobudki ekonomiczne bardzo często są najważniejsze, najważniejsze do tego, żeby w ogóle zacząć robić. Etyczne i ekologiczne, one powodują, że bardzo często robimy to w teorii, czyli że wiemy, co zrobić, po co, dlaczego, ale nagle mamy ręczny i nie ruszamy z miejsca. No to startujmy. Jak możemy te pobudki ekonomiczne tak naprawdę w dniu dzisiejszym zaimplementować w firmach, w organizacjach? Zróbmy sobie taki prosty przykład, czyli jeśli mamy roczną produkcję energii na poziomie pięćdziesiąt kilowatów, to się przekłada mniej więcej teraz na rach-, na rachunki cztery do sześciu tysięcy złotych miesięcznie, to powoduje, że instalacja fotowoltaiczna na dachu czy na gruncie to jest mniej więcej pięćdziesiąt kilowatów. To samo dodając zero, produkcja pięćset kilowatów, rachunki energetyczne mniej więcej czterdzieści sześćdziesiąt tysięcy i moc instalacji pięćset kilowatów. To możemy, żebyście Państwo tak naprawdę zrozumieli, jaki to jest mniej więcej przelicznik. I wtedy inwestycja dla firmy na dzień dzisiejszy to jest około sto tysięcy do stu czterdziestu tysięcy złotych, lub jeśli to jest pięćset kilowatów, to jest około miliona. Tutaj oczywiście można wejść w polemikę, jaka firma, czy na dachu, czy na gruncie, jakie nachylenie i, i dlatego są rozbieżności za każdym razem cenowe.
I w większości przypadków jest zasada, można powiedzieć, też trzy D, czyli drogo, dużo i do, du, z tym O Z E yy, i z tą zieloną transformacją, bo yy, większość firm mówi, no miliona nie wyciągnę tak z kieszeni, yy, bo mam w tym momencie większe wydatki albo ważniejsze wydatki, tak? Potrzebuję maszynę kupić, potrzebuję zautomatyzować, zrobotyzować produkcję yy, i generalnie to O Z E schodzi na dalszy plan, tak? Mimo tego, że bardzo dużo się o tym mówi. Co możemy z tym zrobić? Jak to w praktyce y, możemy rozwiązywać, żeby to miało sens y, i uzasadnienie ekonomiczne? No, jak to bywa w Fundacji Pozytywni C O dwa, pozytywne rozwiązanie. E, drodzy Państwo, e, dzisiaj pięćdziesiąt K W e, tak naprawdę można sfinansować za dwa tysiące złotych miesięcznie z ratą stałą przez piętnaście lat lub pięćset K W za dwadzieścia tysięcy złotych z ratą stałą przez piętnaście lat. Co to w praktyce powoduje w firmie? W firmie powoduje to, że jeśli biznes pracuje na pięciu procentach rentowności, z automatu, jeśli mamy dobrze wynegocjowane stawki w firmie, no to generujemy co najmniej dwa tysiące złotych oszczędności. Nie mówię, że generujemy cztery tysiące złotych oszczędności miesięcznie, co przez piętnaście lat powoduje ponad pół miliona oszczędności. Jeśli nasz biznes jest bardziej rentowny, czyli ma siedem procent lub więcej procent, no to już te oszczędności są dużo, dużo większe. To jest dodatkowa gotówka tak naprawdę, którą non-stop możemy obracać, inwestować i dalej pomnażać kapitał, no i stawać się społeczeństwem coraz bardziej zamożnym. Oczywiście jeśli mamy pięćset K W, dużo fajniejsze kwoty, usunęliśmy po prostu przecinek, tak? Więc mamy z automatu pięć sześć milionów dodatkowo na różnego rodzaju inwestycje przez piętnaście lat, co może spowodować, że jako firma, jako organizacja po prostu wyprzedzimy konkurencję, tak? Bo dzisiaj nie tylko konkurujemy na rynku lokalnym, ale konkurujemy na rynku globalnym. To jeśli poskładaliśmy te puzelki, coś fajnego żeśmy się nauczyli, czyli zaczynamy już powoli latać, co żeśmy się z tego nauczyli, tak? Jeśli mamy na sali pesymistów, no to pesymista zobaczył dwa tysiące złotych razy dwanaście miesięcy, razy piętnaście lat, trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Hmm.
Co zobaczył optymista? Optymista od razu pomyślał, skoro mogę zmienić koszt posiadania energii na abonament fotowoltaiczny, no to zamieniam, podpisuję umowę dziś i absolutnie nie mam z tym problemu. Nawet nie szukam dziury w całym, ale realista sobie pomyśli co? Realista zawsze między optymistą a pesymistą powie, no to trzeba trochę pogrzebać, poszukać, mówi prawdę, nie mówi prawdę, jak to w ogóle sprawdzić? No i realista zaczął grzebać i zobaczył, że w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli pięć lat temu, średnia cena energii była w okolicach dwieście złotych, a to powoduje, że za piętnaście lat on sobie przeliczył, że jeśli średnia cena energii będzie dalej rosła powyżej dwunastu procent rocznie, no to za piętnaście lat ten sam rachunek to już nie będzie cztery tysiące złotych, tylko będzie dwadzieścia trzy tysiące złotych. Mówi, mm, no nie wiem. Skoro przez ostatnie pięć lat rosło, przez najbliższe piętnaście lat będzie rosło, on jeszcze sobie pomyśli, tarcza w przyszłym roku prawdopodobnie nie będzie działać, więc chyba nie będzie dwanaście procent, a może jednak trochę większy będzie wzrost, bo ceny emisji mają nam rosnąć, bo Fit for pięćdziesiąt pięć będzie powodowało, że ceny energii po prostu będą rosły i prawa do emisji będą rosły. I prawdopodobnie Kowalscy i Nowakowie też za chwilę będą płacili za prawa do emisji C O dwa, bo takie projekty są przygotowane, więc nie tylko firmy będą za to płaciły. I dlaczego tak jest? Bo wszyscy rządzący w Unii wiedzą, że jeśli nie będzie tego ciężaru ekonomicznego, to my dalej w kopciuchach będziemy to palili lub dalej będziemy mieć tak naprawdę O Z E daleko w poważaniu. Stąd są tak naprawdę te naciski ekonomiczne. I co, drodzy Państwo, jeszcze zobaczył realista? Realista pogrze-, pogrzebał i zobaczył. Po pierwsze, zobaczył, że możliwość odkupu energii z produkcji za instalację fotowoltaiczną, bo bardzo często mamy nadwyżkę, mo-, może sobie zbilansować jeden do jednego. Niekoniecznie w trzech wielkich tuza, tuzach zrobić bilans na poziomie zero przecinek siedem, ale zbilansować sobie, że jeśli mam nadprodukcję, to sobie odkupię tak naprawdę w takiej samej cenie. Taka możliwość dzisiaj na rynku jest. Co zrobił jeszcze realista? Realista stwierdził, że i zobaczył, że ma możliwość dzisiaj podpisania umowy, y, co najmniej na pięć lat, gdzie ma gwarancję, że dziewięćdziesiąt pięć procent energii będzie dostarczane mu w stu procentach albo z farm wiatrowych, albo z farm wiatrakowych, bo duże firmy i duży operatorzy już w tym momencie wiedzą, że po prostu to się ekonomicznie opłaca w perspektywie pięciu lat i mogą zagwarantować cen pod warunkiem, że Państwo podpiszecie z nimi kontrakt. Oni stawiają farmę jedną albo drugą i to się zaczyna po prostu sensownie bilansować i przedsiębiorstwo może zaplanować sobie całą strategię inwestycyjną i politykę cenową, bo nie są przerażeni, że co roku coś im urośnie, czyli mają stabilizację ceny.
Kolejna bardzo ważna rzecz, czyli mają z głowy E S G, czyli w raportach niefinansowych, a jeśli Państwo tego nie będziecie w E S G pokazywali, to nagle w bankach nie będzie możliwości zaciągnięcia kredytów. To jest przed nami, to jest Fit for pięćdziesiąt pięć. Jeśli nie będzie tego w raportach, nie będziemy pokazywali, że zmniejszamy emisję C O dwa, a to można tak naprawdę zmniejszyć je praktycznie z automatu do zera. Taka możliwość dzisiaj na rynku już też jest i, yy, i jeśli ceny energii yy, będą rosły, tak jak w ostatnich pięciu latach, to drodzy Państwo, dokładnie to się wydarzy. Jaka będzie przyszłość, sami yy, zobaczymy, ocenimy. Yy, natomiast taka była przeszłość, taka potencjalnie według tego, co jest, yy, będzie przyszłość. Bardzo Państwu dziękuję za yy, wysłuchanie. Pozytywnie C O dwa, skuteczna, ekonomicznie uzasadniona dekarbonizacja biznesu. Jeśli Państwo będziecie mieć jakiekolwiek do mnie pytania, serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę.